O, to miejsce powinno być dobre. Czas się osiedlić. Nie ma to jak pianki cukrowe pieczone na ogniu. Mmm. Hmm? Mm. W końcu dotarłam. Gdzie moja ziemia? Moja ziemia? Tyle wystarczy, żeby zbudować willę. Hmm? Kim jesteś?
Jesteś?
O, będą z nią kłopoty. Cześć, mieszkam w okolicy.
Błe!
Mm-mm. Sio! Wybierz sobie inne miejsce. O, nie ma tu miejsca na twój namiocik. Tektura? Żałosne. Ale to mój dom.
Ne.
Ha! Już nie. Ta działka należy do mnie.
O.
Hmm?
O?
A to co? O!
Witajcie, wieśniacy!
Jak ona nas nazwała?
Hmm. Tutaj niedługo stanie moja nowa rezydencja.
Wow! Huh? Rezydencję?
Ojej, szczęka ci opadła, skarbie.
Mm.
<laughs> O, trzymaj swój znak z dala od mojej własności.
Huh? To moja własność.
Już nie.
Hmm? Hmm, co? Hmm, faktycznie należy do niej. O, to nie fair. Żebyś wiedziała.
Posprzątajcie to.
O, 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 a! Głodna jestem.
W jakim stylu zbudować posesję? Nowoczesna elegancja? Nie brzydkie. Nie. A, subskrybujcie, żeby mi doradzić. Będę potrzebować fachowej pomocy.
Dzwoniła pani?
Jesteś najdroższym inżynierem w okolicy.
Oczywiście, dlatego noszę złoto.
Masz robotę. Oto zaliczka.
Wow.
Płacę hojnie. Ale dużo wymagam.
To co mam zbudować? Nie.
O, kto zgasił światło? Wow! Uh, uh, uh. A, to tylko pudełko. To mi daje pewien pomysł. Narysuję domek. Patrz, sama to zrobiłam.
Huh?
O, nie bądź śmieszna. Mój dom będzie coraz lepszy. <clears throat> Szybciej.
Kto zamawiał dom?
Ej, nie podchodź bliżej. Masz.
Płacisz z góry, super. Będzie nam się dobrze pracowało. Zacznę od razu. Najpierw położę cegły. Potem kolejne warstwy, aż powstanie ściana.
Doskonale.
To zajmie tylko chwilę. A, auć!
O, uderzyłeś się w palec? Pieniądze uleczą każdy bubu.
To mi się podoba.
O!
Gotowe.
Nieźle. A teraz już idź.
Och, nie wiedziałam, że karton jest taki ciężki. Ugh. Co mam robić? O, już wiem. Rolka taśmy załatwi sprawę. To będzie dom zbudowany na marzeniach i taśmie.
I ostatnia.
Tak, mhm, mhm. Huh? Co to ma być? Beznadzieja! Jesteś zwolniony! O, paskudnie brązowe. Przydałoby się nieco złota. Zetrę trochę złotych monet. O to chodziło. Od razu lepiej. Blask złota świadczy o bogactwie. Wow! Idealne! <laughs> I jeszcze tylko jedna rzecz. Dach też musi być złoty. Użyję wałka i złotej farby. Pomaluję cały dach. I gotowe. Oto mój złoty dom. Mua. Coś mi tu nie gra. Huh?
Trzymasz do góry nogami.
Dzięki. Teraz wszystko jasne. Spróbuję odwrócić na drugą stronę. Z obu stron zamocuję koła. Świetnie! Wow! O, to chyba lekka przesada.
Tutaj. Tak jest. Reszty nie trzeba. Upsi, przyjmujesz czeki?
A! Wow! Mm. Wow! Sztabka złota? Mogę ją wykorzystać. Podniesie mój dom o kilka centymetrów. Ciasny, ale własny.
O.
No dobra, czas zabrać się do pracy. Mmm, położę obok siebie dwie sztabki złota. Następnie rozwałkuję je, żeby zrobić płytkę dachową. Aha. Teraz to samo z resztą sztabek. I mamy złociutki dach. Ponadczasowy styl. Aha, nie mogę się doczekać. O. Hmm? O nie, tylko nie to. Żartujesz sobie? Przestań! Czemu odłazisz? Uff. Ty! Dość tego! Będziesz na swoim miejscu, choćbym cię musiała przykleić. Hmm? <laughs> Tak to jest, jak się buduje domek z kartonu. <laughs> Dodam okno, żeby rozjaśnić wnętrze.
Hej! Też muszę mieć okno! Chcę najlepszy dom na świecie, natychmiast!
Już lecę.
I co, masz jakiś pomysł?
Nawet kilka.
Najważniejsze, żeby było kosztownie.
Jasna sprawa. Jaki kolor ścian?
O, ile do wyboru! Wszystkie są śliczne!
Ale serce podpowiada mi. Różowy!
Świetny wybór.
Ach, perfekcja! Od razu widać, że jest drogie.
Używam wyłącznie najlepszych materiałów. Potrzebujesz okna. Albo jeszcze lepiej dwóch. Jak ci się podoba?
Tak to sobie wyobrażałam. Brawo! Oto twoja zapłata.
Wow, starczy mi na całe życie.
Pa, pa!
O, nic z tego. Nie zostawiasz mi wyboru. Hmm.
O! Bierz co chcesz, tylko mnie nie krzywdź.
Dobra, czas wyciąć jakieś okienko. Całkiem oryginalne.
Czegoś tu brakuje. Oświetlenie. Przykleję pod dachem pasek L E D owy. Różowe światła, to jest to.
Haha, światła mówisz?
O, włącz je z powrotem.
Nie potrafisz nawet sama włączyć światła?
O, dzięki. Powinnam zatrudnić ogrodnika. Słucham?
Czego?
O, potrzebuję roślin.
Roślin, powiadasz. Oto mega rzadkie złote palmy. Prosto z Amazonii.
Wow! Super! Na pewno są niezwykle drogie. Dobrze, że mam złotą kartę.
Płatność zaakceptowana. Na razie.
Wszystko się układa.
Złote palmy? Ona ma wszystko. Hmm. Może sama coś zasadzę. Uuu, obrzydliwe. Hej, ty i tak zawsze jesteś brudna. Przysypiesz mi ziemię do doniczek? O, pewnie. Garstka po garstce. Twoje rośliny będą wspaniale rosnąć.
<laughs> Dobra, teraz spadaj.
Uścisk?
O, najpierw umyj sobie ręce.
E tam, wolę mieć brudne.
O.
Po co to zrobiłaś?
Idź się babraj gdzie indziej.
Uff, czas zebrać się do pracy. Co prawda nie stać mnie na złote palmy, ale za to mam najpiękniejsze róże w okolicy. Lepsze niż złoto. Teraz tylko rozmieścić je wokół domu. Aha, mój dom jest gotowy na gości. A ty co? Też chcę rośliny. Na szczęście mogę je sama zrobić. Włożę gąbkę do pudełka i wbiję w nią kartonowe kwiatuszki. Wygląda jak bajkowy ogródek. Wow! To dobre miejsce na kwiatki. Prawie gotowe, ale wciąż czegoś brakuje. Położę kawałek tektury. Długopisem narysuję na niej żarówkę i pokoloruję ją permanentnym markerem. I voilà! Mamy żarówkę. Ale jedna to za mało. Zrobię więcej i to w różnych kolorach. W ten sposób mój mały domek będzie kolorowy. Cudowne, prawda? A no tak, prawie zapomniałam. A, ogrodzenie! Nie ma to jak klasyczne białe sztachetki. Świetnie pasuje do moich róż.
Elegancki i przytulny dom. Nawet nie zauważy. Spokojnie, tylko pożyczam. Odrysuję kształt płotku na kartonie. Pierwszy etap zakończony. Dzięki. Wyszedł całkiem nieźle. Właściwie nie widać różnicy. Czarujące.
O, chyba raczej okropne. Pokazałaś mi, czego nie robić. O!
Nagrodzenie dla pani?
Złote? Może być.
Już się robi. Należy się dziesięć tysięcy.
Hmm, przyjmujesz złoto?
Serio?
Bierz, śmiało.
Żadnych reklamacji.
Pa, pa!
Mm, mm, mm. Aha. Hmm. Huh? Hej! A! To nie jest śmietnik. Ale w sumie to mi się przyda. Haja! Ścieżka wysadzana kubkami. Uwielbiam to.
Kopciuch nieźle kombinuje, ale ja chcę mieć coś błyszczącego. Posypię trochę złotego magicznego pyłu i pojawi się złota ścieżka. Bosko! Tylko jeden problem. Kiepsko się potem chodzi.
O, to moja szansa.
O,
Póki nie patrzy. Hmm, muszę się pospieszyć, jeśli też chcę mieć ścieżkę ze złota. Magiczny pyłku, rób swoje. Ścieżka z pieniędzy. <laughs> Ha, ha, ha. To nawet lepsze niż oczekiwałam. Dziękuję. Mua.
muszę to naprawić. Ha? Gdzie moje złote drzewko? Tata się wścieknie.
O, biedna dziewczyna. Muszę jej pomóc. dziewięćset jedenaście? <laughs> Ups. O, jestem niewinna.
Drzewo? Wszyscy tak mówią.
Mm, powodzenia, nic tam nie znajdziesz.
A na tobie? Niczego przede mną nie ukryjesz.
Ups.
No proszę.
A, no dobra.
Hmm.
O, dziękuję.
Pani zguba. A dla ciebie grzywna za kradzież. Tysiąc dolarów.
Mm, mm, to nie fair. O, zaraz tylko tysiąc? Żaden problem. Uff, nieznośny upał. Szkoda, że nie stać mnie na klimę. Mam tylko okulary przeciwsłoneczne. Całkiem nieźle. A jeśli szukacie innych sztuczek na upały, koniecznie subskrybujcie nasz kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmików.
Czas na codzienną dawkę witaminy D. A przy okazji zabawa w basenie z piłeczkami.
Ale najpierw opalanie.
Wow, chyba skorzystam. <laughs>
Woohoo! Co to ma być? Wynoś się z mojego basenu!
Ty rozpuszczona! Wow!
Proszę! Autograf!
O, pewnie.
I jeszcze zdjęcie. Dla mnie też! O, cisza!
Mm. Oczywiście, kochanie. O, wow! Dziękuję.
Jej! Obserwuję cię!
Hmm, dam ci coś do obserwowania.
O,
Hmm. La la la, pracuję do późna, bo jestem piosenkarką.
co się dzieje?
La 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 la, coś ci nie pasuje, Blondie.
Prosiłam o ciszę.
O.
Nikt nie chce słuchać twoich wrzasków.
No to masz pecha.
Ha, a.
A, mm. Mm, mm.
Co to za awantura?
Ona wtargnęła na moją posesję.
Lepiej dokładnie to przeczytaj.
Hmm. Niby wszystko w porządku. Fałszywe? Jesteś aresztowana za fałszowanie dokumentu.
O, ups, padłam.
<laughs> To dopiero złota chwila.
Idziesz prosto do więzienia.
E, och.
O nie, co? To niemożliwe.
Och, już jestem znudzona.
Cisza!
Ale przecież nic nie zrobiłam.
Mm, jasne. Wszyscy tak mówią. Dobra, czas na krótką drzemkę.
Moje życie jest zrujnowane.
Nie mogę tutaj zostać.
<laughs>
Gościu smacznie śpi, a więc zajrzę do mojego poradnika. A, <laughs> wiedziałam, że kiedyś mi się przyda. Aha, nadal pasuje.
Wychodzę, super! <laughs>
Chciałabyś, co?
Co? Czekaj! O, Sami, co ty wyprawiasz? <laughs>
Za wolno. <laughs>
Strażnik!
Co? Gdzie? Wstać!
A, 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 a. No to lipa.
Ha, ha, ha!
A, pożałujesz tego.
Jeszcze zobaczymy.
Ha.
Wkrótce się zemszczę.
Co jasne. Co?
Co? O, uroczy wzorek na ścianie. Moja strona jest lepsza.
A, założymy się? Moje błyskotki są lepsze niż jakieś głupie króliczki. Zaraz cała moja ściana będzie błyszczeć. Tak, a ty masz zakaz wstępu.
No i dobrze, nawet pomogę ci nakleić taśmę.
Jaka miła. Nie waż się przekroczyć tej linii.
Ty tak samo.
A, a, a. Co?
Co?
Spać!
Bądź cicho!
Ty się zamknij.
A, O, o, to będzie wspaniały dzień. <laughs> Najpierw się uczeszę. Zero kołtunów. Ha? Robale na szczotce. Aaaa, fuj!
O, o, cicho tam. O,
Co to za zapach? Bleh. O! Zapach do toalety? Tyle powinno wystarczyć. Nie mam większego wyboru. Nie zaszkodzi spróbować.
o. E, fuj, nie da się spokojnie usnąć.
Ha, już lepiej.
E.
Tak! <laughs> A teraz umyję zęby. O, o, no co jest? O,
O, możesz trochę ciszej? Mój makijaż został na poduszce. Mm, z powrotem na twarz. Ta jest. <laughs>
hmm, wycisnę cię.
A, o, Maja!
<laughs> Dzięki.
O, ty, dłużej tego nie zniosę. Do dzieła. Wykopię tunel.
Papit, papit, papit. Co? Co znowu kombinujesz?
A, a, pilnuj swojego nosa. A, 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 łyżka mi się złamała. A niech to. Może to się przyda.
Czy naprawdę może to zrobić? Hmm.
A, a, jeszcze centymetr. A!
Co? Hej, oddawaj to!
Maja, co ty?
<laughs> Tak, śliczne, prawda?
Właśnie skończyłyśmy.
Zobaczmy, może ten.
A, mm.
Ach, dla pana w prezencie.
E, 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 mm, dziękuję.
A.
Macie w zamian pączka.
O, super! A, o!
Zapomniałaś o mnie? Siostry się dzielą.
Co?
Pół na pół.
Maja!
Ta strona dla ciebie.
A, co znowu?
Czekaj. Muszą być równe. Siedem i... O! Osiem! Dostałaś większą część. Muszę ci kawałeczek odciąć. Mniej więcej tyle. A! Gdzie moja połowa?
Mm, pychota. Mm.
Jak to? O, Sophie!
<laughs> A teraz wynośmy się stąd. Po pierwsze, musimy odwrócić uwagę strażnika. Trochę mu się zebrało. Tyle wystarczy. Teraz wcisnę je pod koszulę. I mam nieco większe balony. Pani władzo!
Co znowu? U, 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 u.
Jak panu mija dzień? Mm? <laughs>
Mm, cóż, znośnie.
Jestem pewna, że mógłby być lepszy. Tak samo jak i mój. Mam! Huh? O, rzesz! O, o, o!
Zostaniesz tu na zawsze.
E, no trudno. Ups, muszę do kibelka. Zejdź mi z drogi.
Mam pilną potrzebę!
O, ja byłam pierwsza. Doigrałaś się.
Doigrałaś się!
Starszej siostrze się ustępuje. Już wychodzi.
A? To na mnie nie zadziała!
Nie mogę czekać.
Ja też nie! Z drogi!
Nie ma mowy. Spadaj.
Ty spadaj!
No już.
Zabij!
Rusz się.
Rusz się!
Nie, bo ty.
Stawiam na tą głupią.
Jesteś okropnym facetem.
Wypuść nas!
Jeszcze czego? Widzicie ten klucz? Teraz już na pewno nie wyjdziecie.
A, musimy się stąd jakoś wydostać.
No!
Co? Co?
Widzisz to? To droga na wolność!
O, tak.
Tak! <laughs>
No. Pogoniło mnie po tych pączkach.
Już prawie! O rety! Droga zablokowana!
A, a. Pchaj!
Dobra!
Co? O, fuj, Maja! O!
Co to ma znaczyć? Wy nieznośne dziewczyny.
O, kolejna porażka.
Teraz już nigdy nie uciekniecie.
O, o.
Nie!
Ha, spróbujcie się teraz wydostać. <laughs>
Hmm, mhm. Mamo!
Serio, wołacie mamę? Żałosne. <laughs>
Mały człowieczku, wypuść moje córki!
Żaden problem.
Wynośmy się stąd, moje drogie.
Wow!
Wow.
Dzięki, mamo!
Jesteś najlepsza. Czas na lunch.